Witam panów.
Witamy.
Witamy.
Darz Bór.
Darz Bór.
No właśnie, proszę powiedzieć, jaką instytucję reprezentujecie w trakcie pierwszej edycji Festiwalu Polskich Smaków Talaria Hotel and Spa, miasto Trojanów.
My reprezentujemy Koło Łowieckie Sobol w Sobolewie, które istnieje od, jak tutaj, czterdziestego szóstego roku.
tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku.
To jest jedno ze starszych kół. Nasze koło liczy około czterdziestu członków. Teraz mamy trzech stażystów. I koło jest przyszłościowe. Mamy dwa obwody. Obwody zajmują teren gminy Sobolew częściowo i częściowo gminy Trojanów. Także można powiedzieć, że jesteśmy tutaj na swoim obwodzie łowieckim.
Nasuwa się pytanie, jakie warunki trzeba spełnić, tylko w tym przypadku uwaga, nie warunki prawne, ale warunki e, inne, aby zostać członkiem waszego koła. Czy trzeba na przykład być pasjonatą, czy jeszcze innymi cechami wyróżniać się po spełnieniu tych warunków prawnych?
Tu kolega może parę słów, a ja uzupełnię.
Znaczy oprócz warunków prawnych, tam wieku, wszystkie niekaralności, innych rzeczy, no ważna jest ta pasja, tak, bo myślistwo to jest pasja, to nie jest hobby, to jest coś wyżej niż hobby, to jest pasja, trzeba tym żyć, trzeba kochać przyrodę, trzeba ją lubić, znać się na tym, bo to nie jest strzelanie, tak, to strzał to jest ostatnia rzecz, którą robi myśliwy, to jest całe, cała etyka myśliwska, cała ochrona przyrody. Prawdziwy myśliwy to jest hodowca, hoduje zwierzynę, panuje nad populacją, tak, to mamy określone plany hodowlane, plany pozyskania i każdy może zostać myśliwym, każdy może zostać myśliwym, jeżeli czuje, że chciałby nim być.
A proszę powiedzieć, czy orientujecie się, ile podobnych kół e, łowiectwa istnieje w Polsce, w, w naszym kraju?
dwa tysiące siedemset.
dwa tysiące siedemset.
dwa tysiące siedemset kół, tak. I z tego to jest około, około stu trzydziestu tysięcy myśliwych, to tam tak między sto dwadzieścia siedem a sto trzydzieści tysięcy to się waha i polujących pań, na które my jako myśliwi mówimy Diany, jest około pięciu tysięcy w tej chwili.
Osoby zainteresowane e, przystąpieniem do waszego koła łowieckiego, e, w jaki sposób mogą e, z państwem, e, z panami skontaktować się, e, gdzie można znaleźć informacje w social mediach na temat waszego koła?
Znaczy na temat kół można znaleźć informacje w zarządach okręgowych Polskiego Związku Łowieckiego. Tutaj na naszym terenie jest to zarząd okręgowy w Siedlcach i on dysponuje wszystkimi danymi, które są niezbędne do kontaktowania się z naszym kołem.
No tutaj też na pewno kandydat powinien złożyć pismo do zarządu danego koła i zarząd decyduje o przyjęciu na staż, bo najpierw zaczyna się od stażu. Odbywa staż, no to prace gospodarcze w terenie, no różnych, różnych takich zagadnień jest. Później musi przystąpić do szkolenia, które organizuje zarząd okręgowy, w tym wypadku w Sielcach, zaliczyć te szkolenia, zdać egzaminy i wtedy zarząd znowu decyduje o przyjęciu na członka koła łowieckiego. Jeżeli zostanie przyjęty na członka, wtedy może sobie kupić broń i zostać myśliwym i uczestniczyć w polowaniach. Z tym, że tutaj, jak wcześniej kolega też mówił, to nasze koło rokrocznie wpuszcza do łowiska kuropatwy, to jest od pięćdziesięciu do stu, do, do stu par wpuszczamy tutaj w łowisko, czyli nie jest to tylko polowanie, bicie zwierzyny, jak to niektórzy ekolodzy postrzegają, że myśliwy to jest morderca, bandyta.
dwustu sztuk.
Nie, to nie do końca jest prawda. Oczywiście, że i w szeregach myśliwych znajdują się tacy, no jakiś przypadek się znajdzie, gdzie, gdzie nie, nieumyślnie tam kogoś postrzeli. Nawet przypadki były, że no akurat nie u nas, ale wypadki śmiertelne były. No co, co ubolewamy nad tym i to wszyscy myśliwi, no nie chcą takich, żeby było więcej przypadków. I tutaj no szczególnie w tej dobie, w tym czasie są nagonki, no, przez ekologów, różne środowiska, żeby no to jakoś, no nie wiem, tutaj może zdelegalizować, pomniejszyć jakieś zasługi myśliwych odnośnie wkładu w środowisko naturalne.